Ja? Hey, państwo policyjne, królestwo policyjne Draństwo policyjne, królestwo policyjne Bałki policyjne Pałki policyjne, benery policyjne, Afery policyjne, Łapówy policyjne, lotówy policyjne, Łapanki policyjne, Kajdanki policyjne, Zatrzymania policyjne, Przeszukania policyjne, Przesłuchania policyjne, Wymuszenia policyjne. Pobicia policyjne, Nadużycia policyjne, Bezkarność policyjna, Brutalność policyjna, Bezprawie policyjne, sprawy policyjne, Układy policyjne, Tajniaki policyjne, Zwaniaki policyjne. Sprzedawczyki policyjne, chłopczyki policyjne Jednięci konfidenci chuje policyjne. 52CM HWDP 52CM dla nich HWDP 52CM HWDP 52CM dla nich HWDP Zabij mnie za tą piosenkę, za mój rap. Zabij mnie za koszulę. Mamy tradycję, Policję mamy tradycję, jewać policję. Mamy tradycję, jewać policję, policję, mamy tradycję, jewać policję. Wszystkich polityków korupowanych cechuje. Właśnie dla was, właśnie dla was, na politycy to są najwięksi przestępcy, bo sprzedają nasz kraj, górnicy, siedzą jeszcze na stołkach, przypierdalają, pozwalają nam wierzy. pić chwila między blokami, wierzy. palić trawki, nie wolno nam nic robić, nic nic nie wolno wolno tylko nie zawsze są tam gdzie ich a, nie, a, nie potrzeba, a, a, nie boją, nigdy ich, wolno, ich boją, nie ma, tam gdzie są potrzebni, hałasuje młodzież, a gdzie bo iść, wojsk nie ma, nic nie ma.